Cześć, ja jestem Krystek, a dzisiaj przedstawię wam moje top 5 skinów, które przypominają przebrane bambiki. Mówiąc przebrane bambiki, chodzi mi o skiny, naprawdę większość skinów za 800 i niektóre skiny za 1200. Zapraszam was do oglądania. Na miejscu piątym ląduje Renegat. Jest to skin, który jest tym bambikiem o ciemnym kolorze skóry, panią o ciemnym kolorze skóry, w bordowym ubranku. Jest totalnie, totalnie tryhardowy skin, tak naprawdę jak większość skinów za 800 i za 1200. Skinek moim zdaniem jest naprawdę spoko, genialnie wygląda z czerwoną tarczą, długi czas grałem tym skinkiem właśnie w takim połączeniu. Jeszcze mogę tutaj dodać, że w tej właśnie przedstawieniu skinów będą skiny, które ja mam w mojej szafce i które są przeze mnie sprawdzone. Więc ten skin ląduje u mnie na piątym miejscu właśnie z powodu na jej bardzo ciekawy kolor stroju, taki bordowy. Nie rzuca się aż tak bardzo w oczy, ale jest tak naprawdę takim wyjątkowym kolorem dla skinów. Jest moim zdaniem trochę mało skinów o takim kolorze właśnie ubrania. Dlatego ląduje na piątym miejscu. Na czwartym miejscu ląduje skinek, który pojawił się na poprzednim odcinku, czyli tak jak to nagrywam to wczoraj. Jest to skinek, który nazywa się Błyskawica i bardzo mi się spodobał. Ma pełno takich właśnie złotych wstawek, taki granatowo-niebieski strój. Jeszcze tutaj dodam, że kosztował 800 fałdolców. Wygląda naprawdę super, były właśnie połączenia w ostatnim odcinku do tego skinka. Naprawdę skinek moim zdaniem mega, pasuje do niego pełno fajnych plecaków, jest totalnie tryhardowy moim zdaniem. Myślę, że naprawdę skinek 10 na 10, bardzo mi się podoba, wszystkie skiny z tego zestawienia mi się podobają, ale ten jest też naprawdę bardzo spoko i gorąco wam go polecam. Trzecie miejsce, czyli piłkarka. Patrzę na piłkarkę, widać też, że to jest przebrany bambik, dlatego ją tutaj dałem do tego zestawienia. Pojawiła się na trzecim miejscu, ponieważ ma bardzo dużo tutaj właśnie swoich strojów do ubioru. Wygląda naprawdę bardzo fajnie, tak jak piłkarki, każdy piłkarki kocha i szanuje, więc dlatego pojawiła się na trzecim miejscu. Było też ostatnio odcinek z połączeń do piłkarek. Ta piłkarka jest moim zdaniem chyba jedną z lepszych. Mi się akurat najbardziej podoba. Jest akurat przerobionym bambikiem. Bardzo fajnie wygląda, myślę, że opłaca się kupić za te 1200 fałdolców, tak jak każdą piłkarkę. Jest naprawdę super. No i tutaj był właśnie odcinek z tymi połączeniami skinów do piłkarek, więc warto zobaczyć, jak to się ma. Więc możesz sobie też pograć tymi różnymi połączeniami.
Drugie miejsce, czyli Szkarłatna Obrończyni. Jest to skinek, którym grałem bardzo długi czas. Tak samo jest przerobionym bambikiem, ale niedawno w sumie, czy jakiś tam czas temu dostał tą czapeczkę. Bez czapeczki wygląda jak przerobiony bambik, ale już z nią wygląda trochę inaczej. Ale stwierdziłem, że i tak ją tutaj wrzucę do tego zestawienia, bo bardzo lubię tego skina. Też ma takie czerwone barwy ze złotymi wstawkami, białymi spodniami, czy tutaj czerwonymi wstawkami w postaci spodni, pasków czy włosów. Wygląda ten skinek naprawdę bardzo fajnie, pełno plecaków do niego pasują, takie jak katanka czy czerwona tarcza. Skinek moim zdaniem 10 na 10, bardzo go lubię. Często nim gram, więc naprawdę bardzo wam go polecam. Naprawdę w grze wygląda też fajnie. Niestety rzuca się dość mocno w oczy dla przeciwnika, ale myślę, że i tak bardzo fajnie się nim gra, ładnie wygląda. Jest to też skinek z eventu podczas chińskiego Nowego Roku, więc bardzo wam polecam tego skinka, dość często jest w sklepie i bardzo polecam wam go kupić. I na pierwszym miejscu znalazła się Pani Pustyni. Jest to skin, który właśnie wyszedł tego dnia, co nagrywam ten odcinek. Naprawdę mega mi się spodobał. Jest to taka przerobiona komando, tylko dużo lepiej wygląda. Jest też za 800 fałdolców. Naprawdę skinek moim zdaniem 10 na 10. Podoba mi się mega. Pasują do niego prawie wszystkie plecaki, bo to jest taka tryhardówka typowa. Bardzo mi się podoba w nim to, że ma te tatuaże na rękach, ma te żółte stawki, na przykład komando takich nie ma. Komando nie ma, bo mi się nie podoba, ale ten skinek moim zdaniem 10 na 10. Mega wam go polecam. W momencie, kiedy wrzucę ten filmik, jeszcze jest ten skin w sklepie. Prawdopodobnie jest w sklepie, chyba że go usuną właśnie dzisiaj w nocy. Ale jak będzie, to naprawdę polecam go kupić, bo wygląda genialnie. Skinek za 800 fałdolców. 800 fałdolców takiego skinka to moim zdaniem nie jest to dużo, a skinek naprawdę 10 na 10, mega mi się podoba i polecam wam go kupić. I to tyle w tym materiale. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Napiszcie, jakie są wasze ulubione skiny, właśnie przerobione bambiki. A ja dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam was do zostawienia subskrypcji, lajka. Napiszcie właśnie w komentarzu, jakie są wasze ulubione bambiki. I zapraszam was na moje kolejne materiały. Cześć!